Witam bardzo serdecznie po raz kolejny ze słonecznej Italii. No i pomyślałem, że skręcimy jeszcze jednego filma, bo miałem lekkie wyrzuty po tym technologicznym występku w poprzednim odcinku z Bandurą, gdzie po 20 sekundach mi się wyłączyło nagrywanie jakimś cudem. Właśnie tu może powinienem teraz kontrolować, czy się nagrywa. Witam wszystkich. Dzisiaj oczywiście dedyk wakacyjny. Coś tu pokręcimy. Mamy dzisiaj solidny budżet, więc pootwieramy solidne skrzynki i spróbujemy, jak to na wakacjach, zniwelować koszta wyjazdu. Z racji na to, że miesiąc dobiega końca, przypominam, macie ostatnie kilka dni, aby dołączyć do giveawaya sierpniowego na dwa skiny łącznej wartości 8000 zł. W tym miesiącu, tak jak już pewnie wspominałem, M9 Bayonet Crimson Web oraz Slaughter, Skeleton Slaughter. Takie dwie kosy są do zgarnięcia. Zasady niezmienne. Kodzik PAGO, doładowanie przynajmniej 10 zł i na naszym Discordzie, do którego link jest w opisie, w sekcji GeForce Skins trzeba wrzucić dwa screeny. Jeden z historii doładowania, drugi z użycia kodu PAGO. Takie są zasady. No i oczywiście dziękuję wszystkim, jeśli ktoś kiedyś będzie kręcił i skorzysta z tego kodu PAGO, bo to bardzo ważne, a kod PAGO daje Wam również 5% więcej przy doładowaniu i dla nowych użytkowników darmową skrzynkę Milspec. Już do domu człowiek by chciał wracać, formę w CS-ie odbudował. Bardzo dużo chodzimy, zwiedzamy, <laughs> więc już chcę do domu. Odmuliło, odmuliło. Odmuliło. Teraz tu się na skraju siedzę. Dobra, taka rozgrzewkowa była. Tutaj jeszcze są inne moje, których można by coś tu skrobnąć. Season Pago, wakacyjny Mateusz, Abyssal Crown, razy 3. Ale jaki gloczek wakacyjny, taki morski. Dobra, idziemy na grubszy kaliber. Trzeba zapolować na jakiś smakołek. Dobra, dziabniemy igielka dwa razy i idziemy na batelki. Albo może więcej niż dwa razy. I zrobimy może z tego, co wydropi, zrobimy kontrakt. Wrzucimy wszystko w kontrakt. O, chyba że coś fajnego wy ten. No dobra, brzmi jak plan. Na razie tak se. Teraz tragedia. Ten bras chyba jest groszowy. Tragedia, no. Dawaj jeszcze raz. No. Ten Crimson Web. Co kurwa? Factory New? No, powiem wam, ten Crimson Web jest kurwa mocny. Dobra, pokam jeszcze Olympusa. Razy dwa. No ten Crimson Web, powiem wam, zaskoczył. Takiego nigdy nie miałem wariata. Factory New. Dobra, dawaj jeszcze raz to.
Graphite X-Ray. Minimal wear. Dobra, zmieniamy skrzynkę jeszcze i idziemy zaraz na batelkę. Co by tu takiego grubszego dziabnąć? Tutaj mam jeszcze Howla i Lora. I tak zróbmy. Howla skręćmy. Pantera Onca? Tak se na minusie. Jeszcze raz. O ja pierdolę. Dobra, bo zaraz na battle z botem będzie problem. Zmieniamy, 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 zmieniamy. Nie daję. Lora. Lora dwa razy. Tylko raz i na bota atak. O ja pierdolę. O ja pierdolę. Myślę, czy jeszcze raz. No nie będzie chyba battle z botem, albo zrobimy taką... Jeszcze raz. O! Te wajsiki to byłby bank rozbity, ja pierdolę. Nie no, muszę... Dobra, inaczej. Na bitwie z botem to odkujemy. Na bitwie z botem to zrobimy. I jaki tryb? Bo teraz są nowe tryby. Czy robimy normalny, czyli suma, kto z sumą wygrywa. Underdog, kto mniej, ten wygrywa. Point rush, czyli podział na rundy, kto wygra więcej rund zgarnia. Czy terminal? Wszystko zależy od ostatniej skrzynki. Ej, zrobię ten nowy tryb chyba. I dam tą Luxury Knife na koniec. Nie wiem, czy to dobry pomysł ogólnie, ale tak poczułem wewnątrz. Wołamy bota i zobaczmy. Bot bandura? Znowu on? No i dobra, i tu by na rundy i na sumy wygrywa. Na rundy i na sumy wygrywa. Na rundy i na sumy dominuje, ale ostatnia skrzynka najważniejsza. Tak. No i udało się bota bandurę, ale dobrego miałem nosa. Dobrze, dobrze. Chociaż kokosów tu nie wyrzuciło z tego. No ale teraz tak. Mówiłem, że zakończymy kontraktem i robimy to w ten sposób. Przecież ile tu można żyć? Nie wiem, czy dwa kontrakty tu nie będziemy robić ogólnie. Zrobimy chyba dwa kontrakty. Wrócimy najpierw te tańsze. O tak. Wartość 8K. Podpisujemy to. 7. Dobra. I teraz lecimy z grubasem. Tu nam się chyba nie zmieści wszystko, bracie. Nie, zmieści nam się idealnie wszystko i Crimsonem zostawiamy. 39 wartość przedmiotów. Że wlepka 29 koła z Bostonu z 18 roku, no to tego, żem nie szukał i tego, żem się nie spodziewał. No ale dobra, jest jak jest. Spróbowaliśmy, ale podoba mi się to, że na koniec możemy robić takie kontrakciki na koniec i może coś konkretnego tutaj wyten. No dobra, jest ten, a może jakby tego Crimson Weba na kontrakt.
Nie, to już bez sensu chyba. Po rozmyślaniach jest decyzja. Próbuję jeszcze raz szczęścia w kontrakcie. A, bo my mamy tu więcej. A gdzie wlepka? Co jest? Jest, dobra. Robimy jeszcze raz kontrakt. Tego, co nam wypadło. Czyli karambit, Crimson Web i wlepka pas. Albo odda, albo nie odda. Było 6 dych w sumie nam zostało. Robimy to. No ładne są te rękawice, ale się muszę zastanawiać, czy je wypłacać. Field tested. Wiecie co, chyba już pójdę na basen i się zastanowię. Jak w domu na streamie zobaczycie mnie z tymi rękawicami obdrapanymi, to znaczy, że wypłaciłem. Ale może nie mają takiego złego stanu. A może takie obdrapane to będą takie alternatywny wygląd, jaki ja lubię. No nic. Dziękuję wam, że byliście ze mną. Dziękuję wam za to, że korzystacie z kodu PAGO. Oczywiście przesyłam znowu najserdeczniejsze pozdrowienia ze słonecznej Italii. Życzę wszystkim miłego dnia. Przypominam słowem końca o kodziku PAGO, który daje 5% więcej przy doładowaniu i dla nowych użytkowników darmową skrzynkę Milspec. Jeśli ktoś kiedyś będzie kręcił, to bardzo będę wdzięczny, jeśli tego knuciego, takiego niszowego kodu użyjecie, a oczywiście jeśli ktoś z niego korzysta i w danym miesiącu doładuje za przynajmniej 10 zł, to może dołączyć na naszym Discordzie w sekcji GeForce Skins do giveawaya na dwie kosy o łącznej wartości 8000 zł. Tak jak mówiłem na początku, M9 Crimson Web i Skeleton Slaughter, takie dwie kosy w tym miesiącu. I pamiętajcie, te giveawaye są co miesiąc, jeden lub dwa skin, ostatnio dwa rozdajemy, drugi miesiąc z rzędu. I jedyne, co trzeba zrobić, to właśnie na naszym Discordzie wrzucić screen z użycia kodu PAGO z historii doładowania. Bardzo za wami tęsknię i dajemy kurwie miodu. Kocham was i do zobaczenia.
Pago, pago. Pago, pago. Pago, pago. Pago, pago.